Siemaneczko z rana, Piotr Boufał oraz Daniel Pawłowicz, MADCAT Polska. Słuchajcie, jesteśmy nad drugi dzień nad jedną z magicznych rzeczek. No i odcinek zaczynamy holem ryby, ale takim dziwnym holem, bo Daniel wczoraj wieczorem wystawił sobie kije do stacjonarki, mi się nie chciało.
Dziwny, straszny.
Ściągnął mu ten zestaw taki, no widzicie, to zielsko, ale plecionka cała była w tym.
No zielsko.
I zestaw stał tutaj pod brzegiem. I zobaczcie, co się <laughs> dzieje na końcu zestawu, bo tam żywiec oczywiście dalej był. Tylko po prostu zestaw został ściągnięty przez to zielsko i Danielowi nie chciało się w nocy tego oczyszczać, więc zostawił to tak, jak leży. No i jest ryba na końcu.
Nawet taka względna.
No. Na podwodniaka. To w, w rosówki?
Nie, w żywcu.
W żywca. No jeszcze w nocy dołowiliśmy, a raczej żona Mir, Mirka, Daniela, taką malutką rybkę gdzieś tam koło metra. Czy nie miał metra nawet.
Nie, tak. Zaraz po wywiedzieniu skasował rosówki.
On siły nie miał przez te zielsko.
<laughs> On się wymęczył, wymęczył.
Daj, ja wezmę kija. Rękawiczki ci dać, czy nie?
A pokaż rączkę.
Zobacz.
To ja chcę rękawiczkę.
Już są ręce, widzicie, zwichrowane, bo już jesteśmy, mówię, dzisiaj jest drugi dzień, zaczęliśmy. Mamy godzinę ósmą rano. Ta, Daniel chciał sobie plecionką ściągnąć rybę i sobie przeciął rękę.
Byłem pewny, że mała, nie?
No, no i taki pod sto siedemdziesiąt ryba będzie miała. Wypływamy dla was nagrać odcinek. Chcieliśmy zwinąć tego kija, żeby tutaj nie zostawiać nic na brzegu. No i taki bonus z rana dla was.
Jeden kij, który... Znaczy nawet go trawa ściągła, co nie? Żaden się...
Przy samym brzegu stał, no nie?
No tutaj, o, przy tych krzakach.
Dobra, słuchajcie, płyniemy z Danielem na miejscówkę. E, wczoraj przyjechaliśmy e, i ten film zobaczycie na moim kanale. Złowiliśmy w sumie cztery ryby, największa sto dziewięćdziesiąt cztery, także szału nie było, coś tam się działo, wody jest bardzo mało. Na razie staramy się tak troszeczkę dopasować do tych, do tych ryb tutaj, zobaczyć co i jak. Stacji niestety nie zobaczycie, bo mieliśmy dwa żywce ze sobą tylko, z czego został tylko jeden, no bo jedną rybę widzieliście dzisiaj rano, złowioną przez Daniela. Zobaczymy, może uda nam się powywozić rosówki. Zobaczymy, ile tych rosówek wystarczy, bo chcemy też z wertykala popróbować, także musimy też tych rosówek oszczędzać. Nie wiem, ile mam rosówek. Nie wiem, mniej. Około dwustu rosówek, także też niedużo. No i jesteśmy skazani w sumie na trolling i na, na spinning. Ale obiecujemy wam, że pojawi się stacjonarka w październiku, bo na pewno jeszcze tutaj wrócimy w tym roku. W każdym bądź razie płyniemy w dół rzeki, zobaczymy tam, co się dzieje na starych miejscówkach naszych. No i zapraszamy was do oglądania. Podpłynęliśmy sobie, słuchajcie, na taką rynienkę pięciometrową. Próbujemy najpierw stanąć na kotwicy, porzucamy ze spina. Tu mamy takie, widzicie, e, zwaliska drzew. Tu już widzieliśmy dwa spławy suma w tym miejscu. Spławiały się już dwa.
No i próbujemy. Rzucimy parę razy, zobaczymy, obrzucamy tu gumami. Jak się nic nie będzie działo, to, to przetrolujemy. Spina na razie pusto. Szukamy ogólnie miejsc, jest bardzo płytko cały czas, o widzicie, dno widać. Przepływaliśmy i kątem oka zobaczyliśmy z Danielem ogromną rybę, która stoi e, przyklejona do dna. Wielki.
Czarnuszek.
No.
Nie dało się go nie zobaczyć.
Czekaj, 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 gdzieś on tutaj, on tu zaraz będzie gdzieś.
Gdzieś jeszcze... Tak.
Ale przeolbrzymia ryba.
Tu jest. Widzisz? Tu, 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 tu.
No dobra, patrzcie, jest tam.
Patrz.
Ale byk!
Patrz.
Ale byk! Ale byk!
Ale nie chciał, zawrócił się od gumy.
No i słuchajcie, spłynąłem do brzegu z Danielem, nic nie złowiliśmy, ale wziąłem swoją żonę. Także kontynuujemy łowienie. Przed chwileczką napłynąłem miejsce. No i coś tam jest. Zobaczymy co. Czy się uda wyjąć tą rybę, bo ona na razie widzę w skały idzie. Trzymaj ją. Ja do tyłu nas ciągnę.
O kurde. Pas mi się zepsuł. Weź tam wędkę. O kurwa. Pa, pa, pa.
No, duża ryba, nie?
Jak wygięła Piotrek, ona pod ponton idzie. Pod ponton wchodzi.
To dobrze, no.
No ja to dobrze, przecież zaraz wędkę wygnie.
Nie dotykaj blankiem nigdy.
No nie mogę, bo jest aż mi pas mi zjechał. O, nie tam dobrze. O, idzie i tam skały.
Trzymaj, trzymaj. Dobrze, dobrze, ja go odciągam. Musi, musimy go odciągnąć. O, dobrze, dobrze, nie. Na środek rzeki. O, to, to. Dobra. No, to będzie dwuja, na pewno dwuja.
Znowu wchodzi. Pomóż, bo nie dam rady.
Dasz radę.
Nie mogę, bo pas mi zjechał znowu. Dobra.
I pompa. I zbieraj. I zbieraj. Dwuja. Gruba dwuja. Daleko od pontonu.
Dobra.
<laughs> Brawo. dwieście dwadzieścia dwa centymetry. Ryb skory. Żony niestety z racji tego... Ała, ała, że nie wziąłem rękawiczka. No właśnie. To żona tak nie bardzo chciała wypuszczać. A, jeszcze go wam pokażę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ryba już. O, dwieście dwadzieścia dwa, ale chuda rybka. Nie jest gruby. No i dobra, słuchajcie, życiówka mojej żony, dwieście dwadzieścia dwa centymetry. E, w zasadzie wypłynęliśmy, pierwsze napłynięcie to byliśmy, nie wiem ile, dziesięć minut? Nie?
No, dziesięć minut.
dziesięć minut. Ja, powiedz mi, jak tam się holowało rybę.
Masakra.
<laughs> Bez tego, bez tego pasa byłoby na pewno bardzo ciężko.
Masakra. Tak, on pomógł dużo, no.
E, wczoraj e, Paulina dostała takich, wiecie, siniaków tutaj gdzieś po biodrach i tak dalej od tych kijków, dlatego specjalnie przed wyjazdem kupiłem pas, tylko wczoraj go po prostu nad wodę nie zabrałem. E, no a już dzisiaj dałem żonie i myślę, że ten hol był dużo, dużo łatwiejszy dla niej. E, płyniemy w górę, musimy e, dopłynąć do Daniela i do Mirki, żeby wziąć rękawice, bo niestety ciężko jest zrobić sesję fotograficzną i radzimy sobie jakimiś tam koszulkami, ale problem jest z wypuszczaniem ryb i tak dalej, także zaraz będziemy płynąć w ich stronę. No i mam nadzieję, że coś jeszcze trafimy, także oglądajcie dalej. Słuchajcie, płyniemy teraz z Pauliną taką rynną między cztery a sześć metrów, takie bardzo mocno zróżnicowane dno i wczoraj tutaj z Danielem widzieliśmy naprawdę bardzo duże ryby, takie powyżej dwustu pięćdziesięciu, na echosondzie przynajmniej widzieliśmy. To były naprawdę duże ryby. Eee, kilka razy żeśmy napływali to miejsce, ale niestety bez kontaktu. No i teraz próbujemy z, z Pauliną napłynąć. Eee, mój wobler tak schodzi mniej więcej właśnie do tych sześciu, pięciu. Pauliny trochę płycej. Próbujemy zmienną prędkością, zobaczymy, może się coś uda trafić. Słuchajcie, napływamy nowe miejsce. Paulinie założyłem teraz cat diverka. To jest ryb, wobler, który dał w tym roku Połotkowi, Łukaszowi rybę dwieście czterdzieści cztery centymetry. Pokaż, jak on grzechocze. Nie, weź nim trochę tak mocna grzechota. Do trzech i pół, czterech metrów będzie schodził, a tu taką rynnę właśnie, gdzie teraz jesteśmy, mamy. Także próbujemy. Rzucaj nią.
Po jakichś dwóch godzinach pierwsze branie u Pauliny na kiju. W końcu pierwsze branie u ciebie na kiju, nie, Niu?
Tak. Tam jakieś małe coś.
No nie wiadomo. Że tak wiesz, wyjazd był, nie?
O nie, siedzi. Małe gówno.
Mały.
Nie wiem, słabo walczy. Ale moja pierwsza na własną wędkę. <laughs> Tak.
No.
Malusi, no. Łe.
Chciałaś już woblera zmieniać, nie?
Tak.
<laughs> Ważne, że jest. Co przy pontonie go chyba wypniemy, nie będziemy go nawet wciągać, nie?
Aha.
Brawo, Niuniu. Elegancko.
Ale nie było czuć tak jak myślałeś, bo to wiesz, takie będzie tępe. A to myślałam, że ja się w zielsko złapałam.
On się uwiesił. No, no, jak worek, nie?
Tak, takie jakieś szarpanki były i... i...
No.
No trudno, dobrze, że coś jest.
Dobra, zaraz go wypnę.
O, moja ryba, cześć, cześć, cześć.
No, widzicie, tutaj pełno takich jest syfów. E, strasznie ciężko się łowi w tym roku. Masakryczna ilość takiego zielska i non stop woblera. O, widzicie, patrzcie. Płynie takiego. I non stop wobler w takim czymś siada, nie? Żywców nie mamy, wiecznie zielsko i powiem wam, że naprawdę jest ciężko. Ryb jest na pewno dużo tutaj, ale jest po prostu ciężkie łowienie. Dobra, nie, rzucaj. Dobra.
Gdzie?
No i dobra, słuchajcie, spłynęliśmy do brzegu. Daniel z Milką strzelili fajną rybę. E, także tą rybą kończymy dzisiejszy odcinek. E, jak wrażenia, dziewczyny? Tak na szybko tylko.
Super. Męcząca przeprawa.
No. Ryba ponad dwieście centymetrów, grube, fajne rybsko. Zaraz leci do wody. Szybka sesja i będziemy kończyć ten odcinek.